Pamiętam tylko zimno, ciemność i strach.
Johnny?
Zajmę się tobą.
Ciśnienie spada.
To wstrząs neurogenny. On umiera.
Wi, słyszysz mnie?
Ach, moja głowa. No i co teraz?
A teraz dowiesz się, co masz zrobić.
A thing of beauty, I know.
Nigdy się nie wycofywałeś, więc nie cofniesz się również teraz. Dobrze wiesz, że w tym mieście można zginąć, zamawiając taksówkę. Nigdy cię to nie powstrzymywało przed działaniem. I nie powstrzyma i tym razem.
Myślisz, że oszukałaś śmierć. To śmierć oszukała ciebie.
Jeśli musisz zabijać, to zabijaj. Jeśli musisz podpalić świat, to niech płonie.
Strzelamy!
A thing of beauty, I
Na ziemię, kurwo! Ani kroku!
Wynocha z mojego domu!
will never fade away. What you did to me, I know. Somehow I find a way, but a thing of beauty
Śmierć w chwale czy żywot spokojnego człowieka. Przemyśl to.
will never fade away. Will never fade away.